A, już się zaczęło. No, siema, siema. Dawno nie było odcinków. Dobra, dzisiaj idziemy łatwo kopać diaksy. Łatwiutko. W moim magazynku tutaj mamy wszystko. No, mam swój magazyn, nie? <laughs> Lol. No dobra. A więc, no. Intro. No okej, no. Teraz tylko trzeba się załączyć na survivala. Czekaj. Wyro mam, nie? A, wam pokażę. Nigdy nie zgadniecie, co tu jest. Prysznic, myć ręce i oczywiście wiadomo, co to. <laughs> Wiadomo co. Klopeczek. No oczywiście. Dobra. Survivalek i oczywiście. Nie wiem, zobaczymy, czy jest jasno. Jest, no dobra, ale dobra. Ja sobie mam. Okej. Chwila, gdzie nie? Ja tu może? Nie. Gdzie ja to wszystko odłożyłem? Nie. A tu! To może i to. To może i złote jabłko. Może być. Tyle, no. No. A złote jabłko tu i żarełko. No. To jest chyba 11. poziom. Ja nie mogę, muszę się wracać. Pochodnie oczywiście zapomniałem. Ale ja zrobię pauzę. Albo dobra. Musicie widzieć, że ja to wszystko mam tutaj, wszystko przygotowane. A nie biorę to z kreatywa. Chwila, gdzieś tu powinno być. A tu jest? Chyba staki niech będą.
A goła łapka? A dobra, będę sobie wyciągał. Nie no, w sumie. Jak na razie tak tutaj wystarczy. O kurde! Bym poleciał. Gdzie tu może się zacząć? A dobra. Trzeba tutaj pozaznaczać. Nie, co dwa kratki. Co dwa kratki muszą być, pamiętajcie. Wy musicie pamiętać. Tutaj. Ja się nie spalę. Mogę iść z minutę tu, ale nie chcę. Ja nie mogę, mam kopać diaksy! Już myślałem. Gdzieś tu pominąłem? Nie pominąłem. O nie, żwir! Kurde. Czy to się unosi? A nie. O kurde, ale tutaj mamy teraz problem. O! Ja cię. O, no a tutaj powinno być chyba dobrze. I tu sobie pochodnia postawię już. O, było bardzo łatwo. Łatwiutko.
Okej. A bo tak 11 kwietnia ma być nowy karnet, czyli już w sumie można powiedzieć, że za jeden dzień, bo w sumie już się dzień kończy. No i pamiętajcie, może za 2 miesiące lub miesiąc będzie opening z tego. Nie możecie tego przegapić, a więc obserwujcie mój kanał. Ten żwir to już mnie denerwuje. Przysięgam. Okej. Już chyba go nie ma. O kurde, ale jestem szczęściarz. Chwila. O kurde! Czyli zawsze jak jest złoto, to... O kurde. O kurde, szalone, ale mamy tego dużo. No jestem szczęściarz. A ile mam? Ile nie? O, 6! O, ale będzie tego dużo. Wow! Dzisiaj to Ksawrex to wszystko znajdzie. Mogłem sobie na jedną głowę zostać. O, węgiel, tak! Intro ma takie, moje z Minecraftowe intro ma takie chyba muzyczkę. Dobra tam. Nie mówić o intrze, tylko tam. Okej. Ja nie mogę.
Dobra, moi drodzy, ja tam zaraz pauzę, jak znajdę może jakiś diaks, to odpauzuję. Dobra, tam żadnego diaksa nie znalazłem. Najważniejsze, że jest na... O, no kurde. Tylko będzie troszkę dużo w sumie. O kurde, jeszcze tu. No kurde! O, żelazo. Kurde, troszkę. Troszkę. O kurde. Do enchantu będzie, nie zauważyłem. Dlatego, o kurde. No troszkę. O kurde, ale tu mi dało. Ile? Ło, 21, bardzo dziękuję. Kurde tu? A tu jeszcze? Ile tego mam? 7. Spadło mi to gdzieś, czy zbagowało ci się, czy co? Ja nie <laughs> mogę, to się popowiem tu. Okej. Ciemno jest. Aha.
Okej. Ja teraz śpieszę. Tutaj nie wiem, czy mam piec w ogóle zrobiony. Aha, okej. Nie! Dobra, do ekwipunku mam to, dobra. No sobie na kiedy to sobie można schować. O kurde, ale tego mam tu. Gdzie tutaj ten piec postawić? Tu. Tu. Dobra. Ja tutaj specjalną skrzyneczkę o takich rzeczy będę mieć. Taka specjalna skrzyneczka. Okej. To co trzeba pochować to. Jeśli ktoś będzie tu bez zbrojki tutaj, na Ksawreksowicach będzie się ktoś bił, no to na dwa hity ściągnie. Zobaczcie. Gdzie mój miecz? Tu, patrzcie. Sharpness i Fire Aspect. 1, a Sharpness to ma 2. No i ostatni. Kurde, nawet nic tu nie zmalowało. Okej. Dobra. Moja skrzyneczka jest tutaj. Żelazo trzeba sobie przepalić. No dobra. Aha. Nic tu nie ma. No sobie troszkę diaksów mam tutaj. Diaksików. Dobra. No już w sumie nic tu nie znajdę. Okej, okej.
No więc ja już kończę odcineczek, a tylko wam powiem. Patrzcie teraz. Dobra! Coś muszę wam pokazać i ile? I łazienka tu będzie? Nie no. Kuchnia. Wyjście na ogród. Klopek tu. Łazienka w sumie, a tutaj moja sypialnia. Nie wiem, czemu musiałam teraz z takiej kamerki wam pokazać. Dobra widzowie, już kończę odcinek, a więc pa pa, subskrybujcie z dzwonkiem, a ja się z wami żegnam. Pa pa! Pa pa! Pa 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 pa!